Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jestem Rocan Pol. To jest taki odcinek specjalny na 100 widzów. Chciałem Wam przede wszystkim podziękować. Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jestem Rocan Pol. A to jest taki specjalny odcinek na 100 widzów. Chciałbym Wam podziękować za to, że jesteście na moim kanale, oglądacie moje filmy, w szczególności poradniki, bo na tych filmach jest najwięcej wyświetleń i najwięcej łapek w górę i widzę, że Wam się podobają te filmy, więc postaram się robić więcej poradników. Priorytetem kanału nie są tak naprawdę subskrypcje, więc cieszy mnie to, ale cieszą mnie bardziej wyświetlenia i te łapki w górę, bo wtedy wiem, że filmy Wam się podobają i że chcecie oglądać. Postaram się zrobić Wam więcej poradników. Chciałem robić więcej też gameplay, między innymi z Minecrafta, chociaż widzę, że Minecraft nie cieszy się dobrą... Znaczy, nie za bardzo chcecie oglądać te filmy. Tam znajdzie się parę widzów, ale jednak wolicie oglądać poradniki, więc postaram się na tym skupić. Także dziękuję Wam bardzo za te 100 subskrypcji, już chyba 111, dzisiaj chyba 4 przybyły, czy 5. Nie jest to priorytetem, ale cieszy mnie to bardzo. Jedyne, o co mogę Was prosić, to te łapki w górę, żeby, jeżeli Wam się naprawdę film podoba, nie zapominajcie o tych łapkach w górę, bo to sprawia gdzieś tam mi dużo radości i... Aha, myślałem o tym, żeby robić jeszcze, może o tym za wcześnie, ale myślałem, żeby robić filmy, taką serię, w którym będę polecał kanały innych youtuberów, tych najmłodszych może. Może niekoniecznie najmłodszych, nie wiem, ale początkujących na pewno. Nie wiem, no, skomentujcie pod spodem, co o tym myślicie. Sam mam dopiero 100 parę subskrypcji, więc to nie będzie takie ocenianie kanału z punktu widzenia jakiegoś dobrego, starego youtubera, a bardziej z punktu widzenia widza. Będę po prostu polecał kanały, które sam oglądam i które wydaje mi się, że w przyszłości mogą być jeszcze lepsze. To by było na tyle. Dziękuję Wam jeszcze raz za te 100 subskrypcji ponad. Ta liczba subskrypcji cały czas rośnie w coraz szybszym tempie, za to Wam bardzo dziękuję. Za łapki w górę, za pozytywne komentarze. Dziękuję Wam bardzo.